Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.
Rozmowa poranka i nasz gość Agaton Koziński, publicysta. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ogromna radość w sztabie Karola Nawrockiego, pomimo tego drugiego o włos wyniku wyborów prezydenckich. Czy to oznacza, że te głosy w drugiej turze przeważą szale i zwycięzcą będzie Karol Nawrocki? To pytanie chyba zadaje sobie wielu dzisiaj. Jak sądzi nasz gość?
Znaczy na pewno Karol Nawrocki ma szansę wygrać te wybory. Na pewno Karol Nawrocki po wynikach ma większe szanse niż się wydawało z atmosfery kampanii wyborczej, niż się wydawało z sondaży. Swoją drogą sondaże rzeczywiście w Polsce do zaorania. Natomiast,
No właśnie, to przejdziemy do tego. Mhm.
natomiast nie po to Wisława Szymborska pisała, że nic dwa razy się nie zdarza, żeby o tej regule nie pamiętać. Jednak w podobnej bardzo sytuacji Andrzej Duda w dwa tysiące piętnastym roku wygrał. No a jak się trzymamy, że to Wisława Szymborska układa polską politykę, no to Karol Nawrocki, który ewidentnie wchodzi w buty Andrzeja Dudy sprzed dziesięciu lat, na to zwycięstwo szans nie ma. Także y, cały czas Rafał Trzaskowski ma swoje atuty.
Hmm.
Wydaje mi się, że teraz bardzo trudno przesądzić, tak naprawdę przesądzi dyspozycja dnia, czy dyspozycja w ciągu tych dwóch tygodni, które nas czekają do pierwszego czerwca, do drugiej tury wyborów prezydenckich. I paradoksalnie to, co może być najciekawszą zmienną z tego, co widać przynajmniej na teraz, gdy jeszcze nie znamy pomysłu na kampanię, ale najciekawszym punktem zwrotnym może się okazać kampania w telewizji, debata prezydencka w telewizji Republika, która może odegrać dokładnie tę samą rolę, jaką odebrała w dwa tysiące dwudziestym roku debata w Końskich, słynna debata, na którą pojawił się tylko Andrzej Duda, nie pojawił się Rafał Trzaskowski.
No właśnie, chciałam powiedzieć, że jeżeli Rafał Trzaskowski się pojawi, a jest bardzo duża szansa, że się na takiej debacie nie pojawi, patrząc na to, co zrobił wcześniej, czyli dwa, trzy razy nie pojawił się na debacie organizowanej przez Telewizję Republika, ale jest jeszcze jedna debata, ta w T V P, T V N, Polsat współorganizują w środę.
Wtedy zabrakło Rafałowi Trzaskowskiemu czterystu tysięcy. Jestem bardzo...
To ma się wydarzyć. No i to pewnie będzie też nadawane w Telewizji Republika, bo sygnał jest dla wszystkich, już można o tym przeczytać. Natomiast, natomiast bo ta debata ostatnia w właśnie mediach publicznych była mocno, mocno nieudana dla Rafała Trzaskowskiego, czyli niezależnie czy on się pojawi na tej debacie, czy nie, to jednak mu może tych punktów nie przynieść więcej.
Znaczy, znaczy znowu nic dwa razy się nie zdarza. To, że Rafał Trzaskowski wypadł słabo w debacie w poniedziałek przed wyborami, nie znaczy, że wypadnie słabo w następnej debacie w T V P. Jego forma, jego forma, jego forma debatowa jest bardzo falująca. On potrafi na debatach zaskakiwać, on potrafi na debatach wyskaki- wypadać dobrze, a potrafi wypadać źle, czy wręcz fatalnie, jak zwłaszcza na debacie w Końskich.
Karol Nawrocki na debatach jest stabilny. On właściwie na każdej debacie wypada tak samo, nie notuje, nie notuje spektakularnych czy nawet większych wpadek, to są drobniejsze wpadki, ale też nie notuje jakichś sukcesów, to nie są ciosy nokautujące, sięgając po jego ulubioną terminologię bokserską, to są ciosy na korpus, sukcesywne obijanie rywala, no obija, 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 ale, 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 go, ale, ale samymi debatami nie wygra.
Mhm.
A natomiast Rafał Trzaskowski, mam wrażenie, że do takiej debacie potrafiłby wydać, wyprowadzić cios nokautujący. Pytanie, czy w ogóle jest w stanie. Natomiast dlatego zakładam, że efekt debaty tej w telewizji publicznej będzie neutralny. Tutaj ani nie zyska, ani nie straci żaden z kandydatów.
Mhm. No, to prawda, też nie samymi debatami ludzie głosują.
Natomiast, natomiast na pewno będzie debata... A czy wrócę do tego, do tego obrazka.
Mhm.
Moim zdaniem obrazek dla Rafała Trzaskowskiego był bardzo niekorzystny, że stoi Andrzej Duda, obok stoi pusta mównica z tabliczką Rafał Trzaskowski. Debaty w telewizji Republika, czy tego Rafał Trzaskowski chce, czy nie chce, wgryzły się w krajobraz polskich mediów i polskiej polityki przed kampanią wyborczą.
Mhm.
I Rafał Trzaskowski musi to zareagować. Kolejny taki obrazek, że stoi sam Andrzej, Karol Nawrocki, obok niego mównica z tabliczką Rafał Trzaskowski, no na pewno nie pomoże mu zmobilizować elektoratu prawicowego, a wygląda na to, że on przede wszystkim jest tym języczkiem uwa- u- uwagi, który będzie przesądzał o drugiej turze.
No właśnie, i tego się wielu pewnie też nie spodziewało, bo patrząc, wracam do sondaży, to rzeczywiście nie dawano na pewno. No Sławomir Mentzen to w ostatnich już sondażach był bardzo mocno zaznaczony, natomiast Grzegorzowi Braunowi nie dawano takiego wyniku, jaki uzyskał. Nie dawano takiego wyniku Adrianowi Zandbergowi również, więc no i na pewno to, co się bardzo mocno rzucało w oczy, Rafał Trzaskowski miał dużo wyższy wynik w sondażach niż w rzeczywistości. O co chodzi? Dlaczego te sondaże tak mocno odbiegają od realnych wyników wyborów?
Znaczy wie pani, no odbiegają, nie odbiegają. Yy, proszę przypomnieć, jak odbiegały wyniki od rzeczywistości w amerykańskich wyborach prezydenckich. Przecież Kamala Harris dzień przed wyborami w Ameryce yy, szła łeb w łeb z Donaldem Trumpem w tych tak zwanych swing states, yy, wygrywała albo remisowała, tymczasem wszystkie swing states Donald Trump wygrał z dużą przewagą i wygrał w ogóle ogólne głosowanie, także no skoro jeśli, jeżeli w Ameryce sondaże się rozjeżdżają tak dramatycznie, dlaczego mają się nie rozjeżdżać w Polsce? No to po prostu y, obawiam się, że to przestały być sondaże, to przestały y, zgodnie ze starą zasadą y, z dancingów, kto płaci za melodię, ten zamawia muzykę i tak to niestety się wygląda. Czytając sondaże trzeba bardzo uważnie płacić, kto ten sondaż zamówił, w jakiej pracowni ten sondaż zamówił i porównywać z innymi sondażowniami. W mediach społecznościowych chodzi dużo i
Mhm. Czyli tak naprawdę pompowano wygraną Rafała Trzaskowskiego.
I wpompowano w nią pieniądze.
Znaczy to pompowano i też właśnie pytanie, czy to jest też sposób pompowania nie jest przeciwskuteczny dla samego kandydata. On był murowanym faworytem od samego początku, jak Bronisław Komorowski, którego sondaże były jeszcze lepsze i efektu końcowego to nie przyniosło.
No właśnie.
Tutaj to, co się zmieniło w porównaniu z dwa tysiące piętnastym rokiem, warto to podkreślić. Właśnie to pompowanie Bronisława Komorowskiego, te wszystkie opowieści, że on wygra wybory, nawet jeżeli przyjedzie po pijaku pija- yy, zakonnicę w ciąży, yy, tak naprawdę zdemobilizowało jego elektorat.
Mhm.
Wtedy frekwencja była bardzo niska i ta niska frekwencja premiowała Andrzeja Dudę. No to jest jednak zjawisko niewiarygodne w polskiej polityce. Widać bardzo, jak polska polityka się zmieniła w ciągu tych dziesięciu lat. Kampania w sumie też była bardzo przewidywalna. Kampania była momentami wręcz nudna.
Ale do tych ciosów, do tych ciosów ja bym wróciła, ponieważ ten wynik Karola Nawrockiego, ciosy, mówiliśmy o ciosach w debacie, które otrzymał, ale ja mam wrażenie, że on przez całą tę kampanię otrzymywał ciosy z bardzo mocnymi na koniec, jeśli chodzi o kwestię tego mieszkania, więc wybronił się, można by powiedzieć, bardzo dobrze, biorąc pod uwagę to, jaki obraz medialny był kreowany i jak wyglądał w mediach, no dalej można powiedzieć, głównego nurtu. Te ciosy były bardzo silne.
Znaczy ja tu się z panią, ja się tu z panią redaktor nie zgodzę. Moim zdaniem ciosy do niego wyprowadzano, natomiast on rzeczywiście uprawiał mistrzowski taniec cieni i robił zwyczajnie uniki i te ciosy go nie dochodziły. No proszę zwrócić uwagę, klasyczna wypowiedź, gdy został pytany o to, co sądzi o wyjeździe byłego wiceministra Romanowskiego na Węgry. On powiedział, ja nic nie sądzę. Całe media liberalno-lewicowe i cały obóz sympatyzujący z Rafałem Trzaskowskim miał z tego bekę. Nabijali się, co to za kandydat, co nic nie sądzę, ale tak naprawdę w tym zdaniu było zawarte, no jak się można bać rywala, z którego się śmiejemy. No, obniżanie oczekiwań wobec Karola Nawrockiego bardzo długo Karolowi Nawrockiemu wychodziło. Demobilizowanie wyborców przeciwnej strony kampanijnie szło mu bardzo skutecznie. No dosięgł go rzeczywiście ten ostatni cios, czyli z kawalerką i tutaj widać było, że go zamroczyło, widać było, że był liczony, był na deskach i był liczony, no ale też wynik wyborczy pokazał, że wstał, podniósł rękawice, przyjął pozycję bokserską i sam był w stanie skutecznie kontratakować. No z kolei te informacje, które się rozlały dosłownie na kilka dni przed kampanią wyborczą o akcji profrekwencyjnej, powiedziałem to w cudzysłowie, Stowarzyszenia Akcja Demokracja, no mają niewiele wspólnego z demokracją samą rozumianą dosłownie i, i tutaj absolutnie obciążają Rafała Trzaskowskiego. Moim zdaniem w drugiej turze z tego, co się wydarzy, bardziej, bardziej, bardziej rezonować będzie ta druga sytuacja, a nie ta pierwsza.
No ale jeśli chodzi o tę rzeczywistą demokrację, czyli frekwencję w czasie tych wyborów prezydenckich, to jest ona zadowalająca, można by rzec, nie tak duża jak rekordowa w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ale jednak powyżej sześćdziesięciu punktów procentowych to jest bardzo, bardzo Dużo, jeśli patrzymy na Polskę i wyniki wyborów w naszym kraju. Tu stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję za ten komentarz. Naszym gościem był Agaton Koziński.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Do widzenia.
Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.